Szanowni Państwo, odnosząc się do wypowiedzi pana Andrzeja Siwka z dzisiejszej sesji, chciałbym powiedzieć tyle, że e, pracujemy nad umową dzierżawy spółki, właściwie przedsiębiorstwa. Jest to umowa bardzo skomplikowana, która dotyka wielu aspektów, musi zabezpieczyć działalność tego szpitala na długie lata, w związku z czym y, jest ogromna potrzeba długiej pracy nad tą umową, nad tym, żeby mecenasi, zarówno dzierżawcy, jak i mecenasi zaangażowani z naszej strony mogli dyskutować i doprecyzowywać wszystkie szczegóły tej umowy. Myślę, że tę umowę będziemy w stanie podpisać, w zasadzie zaparafować w najbliższym czasie, natomiast kluczowym aspektem całej procedury jest uzyskanie pożyczki, której jedynym źródłem jest Agencja Rozwoju Przemysłu. W związku z tym działanie pod presją czasu jest tutaj niewskazane, a telefony pana Siwka w zasadzie nie pomagają, lecz tylko przeszkadzają w skupieniu się nad rzetelną pracą nad tą umową. Jeżeli będziemy gotowi do podpisania tej umowy, to na pewno to nastąpi. Zdajemy sobie sprawę z tego, że czas gra na naszą niekorzyść, ponieważ każdy miesiąc działania tego szpitala przynosi straty, aczkolwiek nie chcemy podpisywać umowy, która będzie nieprzemyślana, która będzie pisana pod presją czasu. Chcielibyśmy Państwa uspokoić i zagwarantować, że podejmujemy wszelkie, wszelkie możliwe kroki do tego, aby ta umowa była jak najlepiej sporządzona, żeby ona widziała, przewidywała wszystkie możliwe zdarzenia, które mogłyby się zdarzyć w tak długim okresie czasu. Dziękuję bardzo.